Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, jest ze mną Pago.
Cześć wam.
A to jest odcinek czwarty od banana do weterana i dzisiaj będziemy chcieli wam pokazać trzy rzeczy i zajmiemy się przede wszystkim, to, to będą rzeczy dla technika, takie wskazówki, ale akurat nie tylko, jeżeli chodzi o jedną rzecz. I pierwsza rzecz to będzie używanie narzędzia palnika do naprawy pojazdów. Jak sami wiecie, po jakimś czasie, a mianowicie po około trzynastu sekundach ciągłego naprawiania, palnik nam się po prostu tak jakby przegrzewa i już dalej nie chce spawać.
Przegrzewa.
Zobaczymy, czy uda nam się tutaj pokazać. Pago, weź wsiąść do tego pojazdu i powiedz, kiedy mam przestać. Już przestać?
Dobra, dobra.
Dobra, i teraz policzymy sobie czas. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. O, widzicie, dotarliśmy akurat do dwunastu sekund. Może ja za wolno liczę, może ja za szybko liczę, ale palnik generalnie się przegrzewa i już dalej niestety nie jesteśmy w stanie naprawiać.
Mniej więcej.
I tak, dokładnie, ale czasami czas to po prostu są bardzo, e, bardzo jest istotny, szczególnie kiedy znajdujemy się pod ostrzałem przeciwnika.
Trzeba odczekać pewien czas, tak? Bo tam, nie wiem, czterech sekund. Jest istotny <laughs> w tej grze.
Dlatego dobrym rozwiązaniem, aby nam się naprawiarka, aby nam się palnik nie przegrzewał, jest po prostu po ośmiu sekundach odczekanie jakiegoś czasu, momentu, żeby e, palnik nam się zresetował tak jakby, czyli zaczął naliczać ten czas przegrzewania od nowa. I poczekamy, aż tutaj to zejdzie do jakiegoś minimum i zaczniemy to naprawiać od początku. Dobra, poczekaj.
Jest dziewiętnaście, siedemnaście, szesnaście.
No dobrze, dobrze, okej, naprawiamy.
Dobra, naprawię, naprawię krytycznie.
Możemy sobie odliczyć w głowie osiem sekund. Ok, na chwilę przestajemy. Palnik nam się resetuje i znowu możemy sobie spokojnie, bezpiecznie naprawiać. I czekamy znacznie mniejszy czas, niż gdybyśmy musieli czekać, aż się palnik nam wychłodzi, normalnie gdybyśmy naprawiali dwanaście sekund. Także jest to na pewno dosyć istotna informacja, wskazówka, żeby używać tego grając technikiem. Czy chcesz coś dodać?
No szczególnie właśnie tak jak mówiłeś, że jak jest się, się pod ostrzałem, tak, jest to istotne, a dwa, że jak wyskoczy dwóch techników, to stosując tą poradę naprawdę bardzo szybko naprawią dany pojazd, tak.
Do.
Praktycznie może być pod ostrzałem non stop.
No dokładnie, także warto zwracać uwagę na to, żeby nam się palnik nie przegrzewał i robić sobie takie półsekundowe przerwy od naprawiania i wtedy będziemy de facto pojazd szybciej i efektywniej naprawiali. Drugą rzeczą, którą chciałbym Wam w dzisiejszym nagraniu pokazać, to szybsze prowadzenie ognia z rakietnicy. Chodzi o to, że rakietnica, jak każda broń, ale akurat tutaj będziemy mówili o S M A W albo R P G, ma swoją animację przeładowania. Zwróćcie na to uwagę. On to przeładowywuje i mija trochę czasu, zanim możemy oddać drugi strzał. W jaki sposób przyspieszyć możliwość oddawania drugiego strzału po wystrzeleniu pocisku i po przeładowaniu broni? Spójrzcie w tej chwili na to. Jest animacja. Zmieniam na jakąś broń i znowu mogę oddać strzał z rakietnicy. Nie muszę czekać, aż się skończy animacja przeładowywania. W ten sposób możemy szybciej prowadzić ogień z tej broni, mimo że są to, nie wiem, może jakieś pół sekunda różnicy albo jakieś inne ułamki sekund, natomiast tak jak powiedzieliśmy na początku, każdy czas się liczy. Jeżeli jesteście w stanie prowadzić szybciej ogień z rakietnicy, z R P G bądź smawa, wykorzystujcie tą sztuczkę, mianowicie po prostu nie doprowadzając animacji przeładowywania tej broni do końca, zmieniając ją na jakąś broń przyboczną, a potem od razu na rakietnicę. Przeładowywuję i dobrze, tutaj to trochę skopałem. <laughs> Jeszcze raz to zrobimy. Wyciągnę teraz pistolet i od razu naciskam klawisz rakietnicy. Jestem w stanie szybciej prowadzić ostrzał. Pago, chcesz coś dodać?
Nie no, wszystko jasne chyba, myślę. Akurat cię... No, chodzi o to, żeby szybciej tak zadawać obrażenia, szczególnie jak na przykład ktoś nie ma szybkiego przeładowania w pojazdach, bo jak wystrzeli, widzicie, cześć i teraz nie mogę strzelać.
Mija trochę czasu.
Mija, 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 dopiero. Tak, więc w tym czasie powinien wystrzelić dwie, nawet trzy rakiety prawie.
Także mechanikowi na pewno taka wskazówka będzie się w życiu przydawać.
A so... no.
Trzecia rada, którą chciałbym dzisiaj omówić, to jest zawalanie ścian na przeciwników. Jak widzicie, mogę wystrzelić rakietnicę w ścianę i ściana się zawala. Oj, właśnie popełniłem samobójstwo. Chodzi o to, żeby wykorzystywać takie momenty w grze taktycznej, kiedy przeciwnicy są gdzieś poukrywani, natomiast my nie możemy ich bezpośrednio zabić. Zaraz Wam pokażę na przykładzie. Tutaj jest ze mną oczywiście Pago, dołączył się również Shadow. W jaki sposób jestem w stanie wyeliminować moich przeciwników, nie będąc w stanie ich zdjąć z normalnego karabinu albo na przykład pistoletu bądź jakiegoś karabinu snajperskiego. Oni się poukrywali na B w pewnych dwóch punktach i wystrzelę zaraz dwa naboje ze, z R P G i w ten sposób ich zabiję, nie zabijając ich bezpośrednio. Pago jest ukryty po lewej stronie. E, nawet go tam widzicie.
Zauważyłem snajpera.
W tej chwili zawalę budynek, e, który jest, e, zawalę ścianę, która jest nad nim.
Miejcie oczy szeroko otwarte. Odbiór.
Ups, nie zabiło mnie, o dziwo.
Nie zabiło cię, no proszę bardzo. W takim razie zawalę trochę bliżej i brawo, już go zabiło.
Teraz tak.
Natomiast Shadow ukryty jest, widzicie jego łeb tutaj oznaczony.
Do wszystkich, snajper w rejonie operacji.
I teraz zawalę tą ścianę.
Odbiór.
Shadow napisał, że przy tym drugim twoim strzale siedem procent mu zostało życie.
I w ten sposób wyeliminowałem dwóch przeciwników, którzy ukrywali się tutaj i strasznie trudno byłoby mi ich zabić inaczej. Także pamiętajcie, zawalanie ścian w ten sposób jest niezwykle istotne i pomaga eliminować naprawdę duże grupy przeciwników. Dokładnie chciałbym podkreślić, właśnie Pago, myślałem, że się zabiłeś.
I... Zginąłem.
Chciałbym podkreślić, że takie rzeczy funkcjonują nie tylko na tej mapie.
Też.
Również pokażemy Wam po zakończeniu tej pogadanki, w jaki sposób można eliminować przeciwników, zawalając na nich ściany, również na innych mapach, takich jak na przykład Zaine Crossing, który jest no, bardzo dobrym przykładem będzie właśnie czegoś takiego. Także żegna się z Wami KOKOSfly oraz Pago
Dzięki.
i oglądajcie odcinek, bo jeszcze nie kończymy.
Zauważyłem snajpera. Miejcie oczy szeroko otwarte. Odbiór. Zauważyłem tam u was wrogiego snajpera. Odbiór. Wrogi snajper w rejonie operacji. Odbiór. Uwaga na ogień snajperski. Odbiór.